Witam serdecznie. Czym się dzisiaj zajmę? Pokażę Wam tak. Tu mam takie głowy wielbłądów wypalone laserowo ze sklejki trzy i pół milimetrowej. Kijek ma szesnaście milimetrów grubości i trzeba go tutaj jakoś przymocować. Ja to chcę zrobić w ten sposób, że tutaj wyciąłem taki rowek i teraz tutaj te, to się tutaj wsunie, tak pod kątem mniej więcej, ponieważ o, o, pasownie to wchodzi, tu pod jakimś kątem, muszę to jeszcze dokładnie ustalić. W każdym razie ładnie jest to dopasowane, ten roweczek tu nacięty. Nie dałbym to radę zrobić y, żadnym brzeszczotem, nawet na jakiejś tam pile takiej mechanicznej w ręku. No i pokażę Wam, jak to y, bardzo precyzyjnie zrobiłem. Wykorzystałem do tego celu taką małą tokareczkę, bo tak jak powiedziałem, w ręku nie jestem w stanie ręcznie tego wykonać, nawet mając piłę i to rękami wsunąć na piłę, no nie uda się. Tak precyzyjnie zrobić, jak jest zrobione, nie uda się. Dlatego pokażę Wam, jak wykorzystałem tą tokareczkę i jak to zrobiłem. Tu jak widać mam już ten kijek zamontowany na tokarce. Tu widać są słoje, będę się wcinał wzdłuż. Tutaj widać mam w uchwycie tokarskim zamontowaną taką piłkę. Włączę tokarkę i będę jechał posuwem, będę się tu wcinał. Będę jechał do oporu, aż mi się oprze tam na końcu ośki od piły. O, to jechałem, wycofuję się.
No i teraz oczywiście rowek jest jeszcze za wąski. Będę musiał przejechać drugim posuwem. O, jest to pewnie widać, że rowek jest za wąski. I muszę przejechać teraz dokładnie półtora milimetra. Ale nie mam na tym drugim posuwie podziałki. W związku z tym posłużę się czujnikiem zegarowym i tutaj go zaraz ustawię. Tu go sobie przyłożę, skręcę. Tu mam taki statyw na magnesie przyczepiony. Możemy to sobie troszkę tam ustawić. O, tu jest powiedzmy na zero. I teraz muszę półtora milimetra przejechać. Jeden obrót pełny to jest milimetr, czujnik jest, pokazuje co do setki, jest milimetr, jest półtora. I teraz znowu włączam tokarkę i jadę posuwem. No i w ten sposób, jeśli jest to kijek sztywno zamocowany, dwa razy wjeżdżałem, równoległość jest zachowana. Jeszcze przed demontażem kijka sprawdzę sobie, o, widać ładnie to pasownie wchodzi, bo gdyby mi to nie chciało wejść, to jeszcze mógłbym troszeczkę przesunąć drugim posuwem i znowu troszkę wjechać, <clears throat> gdyby nie chciało wejść. Bo później jak już wyjmę, to nie uzyskam równoległości tych krawędzi. Teraz zdemontuję. Mam to już wszystko skręcone ładnie śrubkami i sklejone. Śrubki mam już tu zaszpachlowane, szpachlówka została dotarta, końce zostały wyszlifowane na półokrągło, także tutaj już pani nauczycielka wychowania przedszkolnego sobie rajstop tym nie zaciągnie. Żadne dziecko sobie tutaj krzywdy nie zrobi.
Ze względów wymiarowo-wagowych zmieniłem tu troszeczkę swoją koncepcję, bo w pierwszym podejściu miał być tu kijek przymocowany, ale chodzi o to, że wtedy ta odległość do wysokości głowy by była za duża. W związku z tym przymocowałem ten kijek tu i zmieniła się też waga, bo to ma być w ręku trzymane. To jest bardzo lekkie, nie ma problemu, ale ten, ta część ciężaru przeszła poniżej tej osi, w związku z tym troszeczkę równoważy ciężar tej góry, także łatwiej jest to już utrzymać. No to jak widzieliście, pracę już zakończyłem. Jest to skończone, gotowe do zabawy. No i na ten temat tutaj tyle. Jeśli podobał Wam się film, zapraszam do oglądania innych moich filmów. Jest tematyka też różna, także serdecznie zapraszam.